Wytłumaczcie mi jedną rzecz, dlaczego ludzie w dwudziestym piątym wieku dalej przepłacają za nowe telewizory, skoro mamy to? Kosztuje to ułamek ceny nowego telewizora, a podłączenie tego jest banalnie proste. Wystarczy podpiąć ten kabel w dupkę naszego projektora i kabel od zasilania do kontaktu. No i zobaczcie, wyświetla nam ogromny ekran jak w kinie, dwieście cali na każdej możliwej ścianie, a nawet na suficie. Ma takie aplikacje jak Netflix, Disney plus, YouTube i Google Play, z którego można ściągnąć naprawdę masę, masę serwisów. Obsługuje jakość Ultra H D, dzięki czemu można pooglądać swoje ulubione seriale w najwyższej możliwej jakości obrazu. Zresztą sami zobaczcie, jak głębokie i nasycone są te kolory. A gdyby komuś się znudziło oglądanie filmów lub seriali, to może sobie podpiąć pod to konsolę, bo ma wejście na H D M I. Serio masakra, jakbyście też chcieli wiedzieć, gdzie kupiłem takie cacko, to napiszcie do mnie w komentarzu. Tylko radzę się śpieszyć, póki jest na fajnej promocji.